DataKrash. Wydarzenie, które na zawsze zmieniło cyberpunkową sieć, nie wzięło swojej nazwy z powietrza. Tak oznaczono skomponowanego rękami Bartmose'a wirusa, który po uruchomieniu dokonał swoistej transformacji cyfrowego świata. W ostatnim materiale cofnęliśmy się w przeszłość. Dziś natomiast wrócimy do momentu, który zakończył działanie starej sieci i opowiemy sobie o jej ostatnich chwilach. Kto nie przesłuchał wcześniejszego materiału, niech szybciutko robi timestampa i nadrabia, ponieważ będę nawiązywał do pojęć i wydarzeń tam omówionych. A teraz siadajcie wygodnie i posłuchajcie o ostatnich dniach starej sieci. Rozdział pierwszy. Wojna w sieci. Wirtualny Armagedon rozpoczął się w samym środku Wojny Cieni, drugiej fazy korporacyjnego konfliktu toczonego między Arasaką i Militechem. Wcześniejszy etap opierał się na maksymalnej dyskrecji i zakamuflowaniu sieciowych działań, od ataki na banki danych w celu kradzieży utajnionych lub kompromitujących informacji, albo uderzenie w kierunku centrali rezerw finansowych mające spotęgować chaos ogarniający światową gospodarkę. Początkiem roku 2022 porzucono jednak białe rękawiczki. Podczas gdy na lądzie i oceanie wykonywano militarne działania operacyjne skierowane przeciwko wojskowym i badawczym obiektom przeciwnika, w teoretycznie bezkresnych wodach sieci korporacyjnej i najemni netrunnerzy bezustannie napuszczali na siebie kolejne, nowe generacje niszczycielskiego, złośliwego oprogramowania. Nim jeszcze nadeszła godzina W, działania wirtualnych tworów zmieniły dużą część otwartych wysp w mroczne i niebezpieczne miejsca. Przygotowując projekt Cynosure, prawdziwą bombę mającą skontrować pozyskanego przez Arasakę Soulkillera, najemni netrunnerzy Militechu raz za razem przeprowadzali kolejne operacje mające uszczuplić sieciowe siły swojego rywala. W działaniach tych przodował nikt inny jak legendarny Bartmoss. Stąd stał się on celem numer jeden japońskiej korporacji. Gdy tylko chwycono trop i wytypowano przybliżoną pozycję, artyleria Arasaki anihilowała całą bezpośrednią okolicę wokół miejsca podłączonego netrunnera. Wiele wskazuje na to, iż w momencie śmierci ciała świadomość Rage'a w całości przetransferowała się do sieci, podobnie jak w znanym chociażby z gry przypadku Alt Cunningham. Tak więc główny maestro mógł osobiście dyrygować tą swoistą symfonią cyfrowej apokalipsy. W pierwszych dniach czerwca tego samego roku tysiące zjadliwych wirusów i programów klasy Demon pustoszyło wyszczerpioną wojennymi działaniami sieć, a niedługo później starannie i konsekwentnie rozmieszczane przez Bartmossa twory Rabbids zdruzgotały zabezpieczenia fortec danych, wymazując, modyfikując, podmieniając i wypaczając zawarte w nich petabajty danych. Swoiste epitafium, które ostatecznie dokonało się wraz z końcem wojny. Rozdział drugi. DataKrash.
Rabbit to skrót od Roving Autonomous Bartmoss Interface Drones, czyli na nasze wędrujące drony z autonomicznym interfejsem Bartmossa. Programy opracowane w celu infiltracji systemów i szatkowania oraz rozprowadzania losowo po sieci ich danych. Ich uruchomienie zaczęło się niewinnie, ot niepozorne zmiany w bazach danych, brakujące pliki i różnice w kolejnych stakach kodu. Jednak kilka godzin po fizycznej śmierci swojego twórcy rozpoczęły podmianę plików i demontaż fortec danych w całej globalnej sieci. Spytacie więc, w jaki sposób ot zdałoby się uciążliwe, złośliwe oprogramowanie znalazło się w każdym miejscu sieci komputerowej, nie robiąc sobie przy tym zupełnie nic z najbardziej zaawansowanych korporacyjnych systemów cyfrowego bezpieczeństwa. Otóż potrzebny był do tego DataKrash, zabójczy wirus, którego zadaniem było dokonanie transformacji istniejącej sieci. By umieścić go w jak największej liczbie punktów dostępowych, musiał się on znaleźć w odpowiednim miejscu. Tak, część z Was, która wysłuchała ostatniego materiału, pewnie już się domyśla w jakim. Miejscem tym był kod oprogramowania opartego na algorytmie transformacji Ihara Gruba. Obaj panowie, odpowiedzialni za wspomniany soft, ciągle pracowali nad jego ulepszeniem, co jakiś czas wypuszczając kolejne, nowe wersje oprogramowania zapewniające coraz głębsze doznania, jakie można było odczuć w sieci. Bartmoss, wcześniej czyniąc sobie odpowiedni research, umieścił swojego konika trojańskiego w pliku z chińsko-bajkową jurną zawartością, a zacierający rączki Meny Ihara, dając upust swoim fantazjom, przy okazji wpuścił w swoje włościa nieproszonego gościa. Umieszczony w odpowiednim miejscu wirus wraz z kolejną automatyczną aktualizacją znalazł się na dokładnie każdym komputerze łączącym się z siecią. Ot taka darmowa aktualizacja jądra systemu, której cóż, nie dało się powstrzymać ani wycofać. Gdy padały kolejne fortece zabezpieczeń, reszty dopełnił już w cudzysłowie zwyczajny, piekielny zwierzyniec. A wszystko to pod czujnym okiem obserwatora. A potem załadowano algorytmy transformacyjne Ihara Gruba. I jakieś 10 godzin później sieć zupełnie się przemieniła i wszyscy grzecznie podłączyli się z powrotem. A ja, nie odłączając się ani na moment, oglądałem sobie to widowisko. To niezwykłe uczucie obserwować, jak cała sieć ulega transformacji. Rozdział trzeci. Koniec sieci. Pomijając uszkodzoną lub zniszczoną w wielu miejscach fizyczną strukturę, sieć z końcem czwartej wojny korporacyjnej zmieniła się w niebezpieczną plątaninę losowych, uszkodzonych danych, gęsty las czyhających na netrunnerów pułapek i demonów oraz matecznik zbuntowanej, wypaczonej sztucznej inteligencji. W tym starciu człowiek nie miał prawa wygrać, więc gdy tylko agenci Netwatchu wywiesili białą flagę, szef cyfrowej policji wraz z Radą Nadzorczą Ihara Gruba podjęli decyzję o wdrożeniu oprogramowania przerywającego działanie protokołów IG, dzięki którym cyberdeki i komputery mogły łączyć się z siecią. Taki pozbawiona kluczowego elementu swojego istnienia stara sieć 5 marca 2023 roku po prostu umarła.